Hej, kochanie, co robisz?
Zabieram dziecko, którym się opiekuję, na spacer.
Proszę pani, kup mi to!
Co chcesz zjeść na kolację?
Proszę pani, mogę się tam pobawić?
Chciałabym... Dlaczego ciągle mi przeszkadzasz? Dobra, idź już.
Hej, chłopcze, uważaj na samochód. Co ty robiłeś, dziecko? Prawie cię potrącił samochód.
Przepraszam, nie zwracałem uwagi. Nie chciałem się narażać.
Hej, ty żebraczko, co ty sobie wyobrażasz? Zostaw chłopca w spokoju.
Właśnie uratowałam mu życie. Jesteś jego matką?
Nie, jestem tylko jego opiekunką.
To następnym razem pilnuj go lepiej.
Patrzcie, teraz jestem pouczana przez twoją winę.
Dlaczego go uderzyłaś? To nie w porządku.
Zamknij się i zostaw mnie w spokoju. Ty brudna żebraczko.
Mamo, mamo, ona mnie uderzyła.
Co się stało, synku?
Opiekunka mnie uderzyła.
Co? Dlaczego uderzyłaś mojego syna?
To nieprawda. Szliśmy ulicą i ta hmm, bezdomna podeszła i zaczęła go niepokoić, a potem go uderzyła. Na szczęście byłam tam, żeby pomóc.
Ona kłamie. Tamta kobieta uratowała mnie przed potrąceniem.
Kto mówi prawdę, mój syn czy opiekunka?
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.